Zadanie drugie dla Oliwii N P. Witam w tele, telezakupach! Dziś mamy niestety tylko dla Państwa cztery rzeczy. Cztery rzeczy! A więc jeżeli, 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 mik-, przepraszam, mikrofon się popsuł, mikrofon się popsuł, mikrofon się popsuł, mikrofon się popsuł! O, okej, już dzięki, już dobrze. A więc, jeżeli Państwa dziecko mówi wierszyk, a waszym zdaniem mówi go beznadziejnie i nie chcecie wam się klaskać na ten ohydny, skro, okropny wiersz, to kupcie pana Dziobaka! Wykupcie! On wam będzie klaskać brawo. Ciąg, dzień, prze, dzień, ten. Będzie wam klaska, będzie klaskać brawo dziecku. Pokaż, klaszczesz. Uuu, brawo! Gdzie? Wykupcie go! Kosztuje tylko dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za jeden wiersz. Bardzo tanio się opłaca, to już spadaj. Drugą rzeczą jest taka, że telewizor plazmowy, widzicie, ja najbardziej polecam dla kotów, ponieważ jak go się łączy, mamy kotka, a, łapka i mamy kotka, a kotek mówi chodzić, widzicie? Pokazuje się, gdzie ma iść, no to idzie. Wkurzające jest to, gra, że można kurzyć sąsiadów jak gra. Można sobie zagrać. A ja, a ja, łap, a, złapany. Haha, widzicie? A dobra, i to kosztuje dziewięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięć, dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli grosik dla państwa, jak dacie e, dziesięć tysięcy. E, dobra. Trzecią rzeczą jest, jeżeli macie wkurzającego sąsiada. Pokażę wam. Jeżeli macie wkurzającego was sąsiada, to tylko go po prostu weźcie i nadziejcie na ten super przedmiot. I najlepiej na ten wysoki, bo już wtedy nie będzie mógł zejść. A więc ten super przedmiot kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to skuteczne, by nadziać sąsiada na panel. Haha. Ba. Dobra. I naszą ostatnią rzeczą jest ta super ekstra rozciągliwa gumka. Przedstawię wam, jak działa. Jeżeli ktoś was wkurza, Po prostu w niego wycelujcie gumką i puf, jak się uda. Ha! Gdzie ta gumka? Gdzie ta gumka? Kurczę, już się zaczyna. Zaczyna się puścić. Dzień dobry, przepraszam, ale gdzieś nam gumka zaginęła. O, ua. Mój łeb, mój łeb. O, jest, dziękuję. A, do widzenia. Au. Tak więc, to jest super wypasiona gumka. Auć. Y. Takie mieliśmy właśnie dla was do zaproponowania rzeczy. Zapraszam, zapraszam. Aha, a ta gumka kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tak. Tak, tak, tak. Aż tyle, żeby dobrze komuś szczelić w mordę albo gdzieś. To żegnam państwa, pa! Gdzie ten mikrofon?